Siemka, tu Gamincio, witam was, siemka, tu Gamincio, witam w kolejnym cyklu Niedziela na pełnym luzie. Podsumowanie oczywiście tygodnia. No tak. Wspominałem, że nagram recenzję tego filmu i nagrałem go. Yy, recenzja była gdzieś chyba wczoraj. Kto widział, ten widział. Jak ktoś nie widział, to jeszcze dam linka w opisie. Ale od razu powiem, film jest z ograniczeniami wiekowymi. No i obecnie jest niedziela, no. Za oknem jest pewnie śnieg, mam okno zasłonięte, bo i tak słońce świeci mi w okno, że nawet nie widzę, co się dzieje na dworze, naprawdę. I co tu jeszcze no powiedzieć? Cóż by można rzec? No w następnym tygodniu, w sobotę, niedzielę nie będzie filmu, gdyż nie będę miał czasu, bo będę miał gości. I zobaczymy, co tam wyjdzie. No zobaczymy, jak to będzie. Przejdźmy do czytania komentarzy. To są tym razem komentarze sprzed roku. Podróże po Polsce, Lubin, Olsztyn, gdzie byłem w Olsztynie. piętnasta trzydzieści D D, to jest napój bogów. Tak, to był napój bogów. Masz serduszko, kurczę, człowieku. Czapka Amup. Ojejku, siedemnasta piętnaście, tak. Masz serduszko. Fajny mangi, pozdrawiam. Ja również pozdrawiam. Na taki lecki czekam. No wiem. Zaproszenie na Discorda wygasło. Łapka w dół. A wiecie dlaczego? Bo miałem Discorda. Tak, miałem Discorda, ale go usunąłem, bo tam ludzie się mieli zachowywać. Traktowali mnie jak jakiegoś debila, albo i gorzej, nie wiem. I nie zasłużycie na Discorda. Po prostu Discorda nie będzie i nie mam zamiaru go zakładać nigdy. Dziękuję, no. Kozak film, no masz serduszko. Mega film Gamincio, masz serduszko. Nie, nie podam, łapka w dół. Nie. Był. Łapka w dół, takich komentarzy nie chcę. Czy to pan Kamil, czy mi dziecko podmienili? Tak, to ja. Czekałem, fajnie, ja też, ja też, fajnie. Lubię kryminały, więc może to coś dla mnie. No, jak lubisz kryminały, to jeszcze polecam recenzję, jeszcze książki polecam Jo Nesbo, Larsa Keplera i można sprawdzić też kryminały z y, tej pani, co nagrywam ostatnio. Nie pamiętam, jak się nazywała ta kobieta, jakaś tam, no. Szkoda, no tak wyszło. Może kiedyś przeczytam. No to dobrze przeczytasz. To też gra mojego dzieciństwa, o proszę.
Gierka fajna, no fajna była, ale wiesz, jaka to była trudna gierka? Gra numer dwa była najciekawsza z tych trzech do wyboru. Numer trzy, proszę nie używaj protip, nie używaj takich wielkich zbudowanych mostów w postaci tylko gluty, pozdrawiam Dedę. No, pamiętam, pamiętam. Fajna gra, no fajnie. Tux był lepszy, no, był lepszy. Bo ta gra Alex Gordon to jest taki nowoczesny remaster e, tego Mario. Tylko że zrobiony przez z, Ros z rosyjską jakąś firmą. Fajny pomysł z wpadkami, wszystkie tak zwane making ofy z filmów zawsze mi widziane. No, postaram się tego robić więcej, ale obecnie nie mam pomysłu na takie, wiesz, wpadki. Nie, nie mam jak to montować czy coś. Pozdrowisz mnie w następnym odcinku. Um, może nie, lepiej najlepszym bokserku miś... A, to już ma serduszko, dobra, okej. Gamincio, pozdrowisz w następnym odcinku, please. O nie, ciebie nie pozdrowię, bo wiem, kim jesteś. Był, był Discord, ale już nie będzie więcej Discordów. No był, dzięki. Super film, czekam na kolejny odcinek, tak trzymaj mordo, a dziękuję. Ale że pociągnął. Aha. No był przecież. Tak, pozdrawiałem to przecież, kurde ludzie. Zamasu jest. Mogę ci przeczytać to słową? Rasistą? Co? Kordian, coś cię wtedy brało dwa lata temu? Super, Gamincio, pozdrawiam. Dziękuję. Wiadomo. Pierwszy. Tak, pierwszy, no, do otwierania drzwi. Ło, ho, ho, no śmiesznie. Siema, siema, tu. Okej. O nie! Szumy słychać. No, wtedy jeszcze mi szumiało bardzo w tych mikrofonach. A, i dziękuję za polecenie kanału. A. Mój ulubiony... O, ho, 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 ładny melek. No, mhm. Nie spodziewałem zakończenia, które daje furtkę na Super Tuxa dwa, chociaż pewnie nigdy nie zrobił. No niestety. Ja też żałuję, że Tuxa dwójki nie zrobili, bo mieli już pomysł na drugą część tej gry, ale pomysł się im wykruszył. Po prostu firma, która odpowiada za Super Tuxa, przeszła do robienia innych gierek, które niestety już były gorsze. Po prostu już nie mieli już praw. Miała być kontynuacja niby Super Tuxa, ale wiesz, nie wyszło im nigdy. Piękne, no, to przepięknie, wiesz, te kuleczki z Maria, tak, to było nawiązanie do Maria właśnie, tak.
Musiałbyś się skoczyć do rozmiarów był pingwina, żeby tam wejść. Okej. Życie jest pełne wzlotów i upadków. No tak, tak było. Goku ponownie S S trzy za świata. Poziom S S trzy w kontakcie ducha i czasu w stanie Goten Trunks. No widzisz, pomyliłem się pewnie troszkę. No tak, dwa lata temu, tak, pomyliłem się, no. Super Fixa, a Goten i Trunks nie widziałem, ale za to widziałem Gotenksa, no Gotenksa i S S trzy, no. Musi zacząć grać czymś lepszym, bo w ogóle nie widać, jak wygląda ten Goku, ten stawki z zdjęciami i z aparatu. Spokojnie, niedługo kupuję nowy aparat. No i dwa lata temu, no. Tak, tak, tak. Czemu Gohan zasłonięty z szafą? No, bo obecnie już ten pokój odpowiada na, już nie należy do mnie. Tam są tak, jest taki pokój, tak zwana rupie graciarnia, a się przesunę na górę. Raczej nie mam, byś miał ataku o prawa autorskie tej gierki, jeśli chodzi o muzykę. No, ale ta gra ma taką muzykę, która jest często wykorzystywana, wiesz, w innych filmikach i była wykorzystywana w różnych rosyjskich serialach, postprodukcjach i takich innych, to wiesz, mogę już się sobie za tę muzykę czepiać. O nie, zaśmiałem się na cały pokój, to mi się rzadko zdarza. No widzisz? Tak się zgina dziób pingwina, no. Krócy. Świetna recenzja, z całym szacunkiem, Gunciu, ale taktyka ops. No, może troszkę pewnie też pomyliłem. Powiem tak, gra o wersja T V P. O, o, oj tak, oj tak. Świetnych masz widzów. O, no tak, tak. No właśnie. Kino, siemano, tu Gamincio, hehe. Bajo, hehe, jestem na prostokątnym pianinem. Eee, nie wiem, o co chodzi z tym pianinem. Eee, takie komentarze proszę mi nie pisać, bo będzie łapka w dół. Cholera znalazł duszę, że się odzywa. Na niej? A, dobra, włączać Kamil, włączać. Włączać. O, teraz sam nie poprawiał dwa lata temu, a teraz kurde sam pisze z błędami. No patrz, a dwa lata temu mi poprawiał włączać, włączać, włączać. A teraz by powiedział kurde włączać. <laughs> Figurki, recenzje najsu. W szafie na K. Kanapka, no jasne. A my by ci też K, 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 A. Dobra. No a teraz sprawdźmy komentarze. Do sprawdzenia komentarze.
Są takie komentarze do sprawdzenia? Nie ma. Opublikowane. O, komentarze, które były dwadzieścia jeden godzin, godzin temu. Yy, okej. No, no, tak to możesz nazwać, no wiesz, bo chciałaś, kurde, recenzję, prosiliście, no to macie, no, no to nie dziw się, kurczę, że taka recenzja wyszła. Bez komentarza, tak, Mongolskie Studio. Chcę się lepiej postać z komentarza. Ile mi się już tu nagrywa? No to co mogę powiedzieć? No to zobaczymy, co będzie, jak... Co przyniesie mi następny tydzień. O, wrzuć mózg na pełny luz. No, wrzucony jest na pełny luz. To co w końcu każdą niadzia? Niedzielę, pomyliłem się, bo źle napisałem, no. Nie, bo pisze się stąd. Pisze się s, ty, on, d. Już nie cwaniakuj, okej? Już nie żartuj już. B, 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 pal gumę, co? <laughs> Tak przy okazji pozdrawiam już Nikodema, Kordiana, Janusza, Klaudię. Lilkę jeszcze, która mnie zabijała non stop ostatnio w Minecrafcie. Nie daruję ci tego. Czekaj, kurczę, kiedyś się ulepszy w Minecrafcie, to ci spalę osła i dom i ciebie spalę. Znaczy się co? <laughs> Kto gra w Minecrafta, ten wie, co to się odwala. Dobra. Yy, a jeszcze pozdrawiam Łukasza, D D Puszkę, który też tam czasem z nami grał. Znaczy się grał wtedy, jak mnie nie było, no. I to było na tyle, tak? I jak wiecie, jak na razie nie kupuję żadnych rzeczy, rzeczy nic nie kupuję, dopiero w marcu, czekam na marzec, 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 marzec i wtedy będzie można coś wydać pieniążki. Miałem kupować kamerę, to z kamerą się na razie wstrzymam gdzieś może do maja. A w marcu sobie kupię tylko brakujące mangi. No i to może jeszcze jakąś figurkę, zobaczymy co będzie, zobaczymy co czas przyniesie. Obecnie jeszcze w telewizji coś gadają na temat tego, wiecie, że idzie trzecia fala tego całego, co obecnie jest niby, ale ja w to nie wierzę, to są teorie spiskowe, bla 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 bla, teorie zostawiam dla innych ludzi, ale widzę, że powoli już ludzie mają tego dosyć, bo jest taka akcja na Facebooku, otwieramy, że ludzie mimo tego całego dziadostwa i tak się otwierają i bardzo dobrze, bo ile można słuchać tych ludzi, ich się już nie da słuchać, tamtych ludzi, kto wie, ten wie. Każdy wie, co jest pięć, albo co nie co jest pięć, to wiecie, o co chodzi, ale jak nie chodzi, to nie chodzi o pieniądze, albo chodzi o pieniądze, albo ja nie wiem, o co chodzi, albo się zakręciłem, albo już mam freestyle'a, albo jestem na freestylu, albo się zagubiłem. Jeszcze mogłem wam coś tu pokazać. O, Klaudia! Jak jest tutaj Klaudia? O. Patrz, Klaudia, patrz, jakie pyszne ciasteczka. Mmm, marmoladko. Ale będę je szamał. <laughs> To było tylko, żeby podrażnić Klaudię troszkę. <laughs> Okej, jestem zaspokojony. To tyle, na razie, cześć i daty, bajo.